5, 4, 3, 2, 1, jedź. 100, lewy łuk długi. Z dohamowaniem, lewy 2, z dohamowaniem do prawy 3. Do lewy ciąć, wypuść środkiem. Do prawy 2 wypuść. Potem 100 prawy ciąć. Do lewy lekko ciąć, trzymaj. Potem 150 prawą. Dohamowanie, lewy 2 krótki, do prawy 1 wypuść. Potem 250. Hamowanie, lewy 90 grząsko. Potem 100. Lewy 2. Potem 100. Prawy łuk długi. Do lewy ciąć, wypuść. Do lewy 1 głęboko ciąć. Potem 100. Prawy 2. Do lewy ciąć. Do prawy 1 z hamowaniem do prawy 3. 50. Lewy ciąć. Potem 250. Dohamowanie prawy 2 długi. Potem 250. Prawy łuk krótki. Potem 150. Dohamowanie lewy 3. 400. Prostój. Przez szczyt 100. Hamowanie prawy 90 szeroko. Potem 250. Hamowanie lewy 90, wypuść szeroko.
Potem 300. Lewy łuk. Potem 200 prawą. Dohamowanie lewy 2 krótki, głęboko ciąć. Potem 250 prawą. Do lewy 2 krótki wypuść. Potem 100 lewą. Dohamowanie prawy 4 wypuść. 70 prawą, lewy 3, krótka w 3. Potem 150 lewą. Hamowanie prawy 90, szeroko wypuść. Potem 200. Jeszcze. I już.